Sobie y, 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 solo. Albo gramy sobie z jakimiś randomami na razie. Na razie, na razie. Albo nie. Zagramy sobie y, y, solo. Solo, y, solo na roz, y, zgrzewkę. Tak o. Tak o. A co ja się będę? Tak o. Dzięki za suby. Dziękuję wam bardzo za wszystkie subiki, ziomeczki. Dzięki za suba. Tak jak to Evron na Twitchu ma. Dzięki za suba. Ej, ziom. Ej, ziom. Ej, ziom. Ej, ziom. Ej, ziom. Ej, ziom. To ej, ziom. Ej, ziom. Ej, ziom. Pokaż mi, jak mam grać w tego Fortnite'a. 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 W ogóle moja pierwsza gierka tak poza streamem to była od razu y, win, także jump. Dzisiaj Formuła jeden jest. Dobra, grałem bez aim assista. No to może w następnej gierce. A polecimy sobie y, na zielono. A czemu nie? A czemu tak, a czemu nie? Ej, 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 ej. Dzisiaj mam fajny humorek. To jest super. Może zaraz muszę zmienić ten tytuł. Dzięki za suba. Dobra, lecimy sobie tutaj. Dobra, dużo killi za mną leci. Fajnie. Nie ma skrzynki. No pogchamp. Serio, poleciałem na domek, gdzie nie ma skrzynki. Dobra, przynajmniej mam pompę. Zajmij. Dobra, więcej ammo do pompy. Cyk. Oho! Ej, ale nie rozwalaj mi domu. Lecimy. To. To, to. Serio, tylko znalazłem szarą pompę w tym domku. Serio. Ale ten domek jest słaby.
No i osiemdziesiąty pierwszy level. No jest. No jest. No serio? Dobra, przynajmniej mamy taki karabinek sobie. Ale to też niezbyt dobrze. Dobra, już tam porta porta. Nie no, typie, no ty sobie jaja robisz, nie! O, dobra, czekajcie, czat. No i dupa. No i nikt nawet nie wbija na live, no. Dobra, jakiegoś złotego skina. On jest, czy on jest złoty. Dobra, nowy plecak. Ale to jest combo. O kurde, jeszcze jakiś złoty kilof. Złoty kilof, złoty kilof. Aquamena. Ty! Dawajcie, lecimy na ten. Lecimy tak na top model. Dobra, jeszcze jakieś złote malowanie trzeba. Złote malowanie. Dobra, i pog. Dobra, jeszcze weźmiemy jakieś fajne emotki. Emoji. Coś, jakieś fajne emoji do Midasa. Emoji do Midasa. Emoji do Midasa. Dobra, na pewno weźmiemy to. Tutaj na pewno nie Tuptusia, tylko... O. Nie no, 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 gift no, to nie mogę. Jakiś pasujący emotka. Hello. Pasujące emoji. Pasujące emoji. Pasujące emoji. Że bije się ten Midas? I bym postawił mor. <gasps> O kurde, gdzie jest mrok? Mam, mam mrok? To jest ego, no nie. A jest mrok? Jest mrok. Alter, alter. Tak, o, lecimy, dobra. Wbijamy na kogoś live'a.
Live Polska Fortnite. Dobra, Lirandry. No nie, akurat ma... Seriously. Seriously? On ma trzech obserwujących. Hej, dobra, hej. Można zagrać? Hej, można zagrać? Aha. Jeden złotych.
Czemu nie gram w Fortnite? Bardzo dobre pytanie.
Jeden złotych. Trzeba mu wysłać, więc nope. Podziękuję. Serio, tylko dwie osoby mają...
Simon mówi każdy, Simon mówi każdy jedzie pod most. Simon mówi ustawiamy się pod ścianą.
Witam. Dobra, napisałem mu witam.
Simon mówi każdy się ustawia pod ścianą. Simon mówi każdy pod ścianą. E, Simon mówi kucamy i wyciągamy budowanie. Simon mówi kucamy i
O, serio, tylko dwie osoby mają live'a? Dobra, dupa. Dobra, bierzemy... Ty czekaj, dlaczego mi się oczy nie świecą? Ej, przecież mi się świecą oczy. Czekaj. Nie świecą się? Co? Ja myślałem, że się świecą. A, dobra, ja patrz. Patrz, jak masz to, jak użyjesz tej motki, to ta czacha się świeci później jako plecak. Masz tą czachę świecącą. Dobra. Wszystko jasne. Dobra, bierzemy arłę. Plecak pełen keszów wypełniony aż po brzegi. Auto samo zmienia biegi. Plecak pełen keszów wypełniony aż po brzegi. A to samo sobie zmienia biegi. Dobra, kolejna solwa, let's go. Let's go. Dawid Fortnite, zobaczymy, kto to jest. Halo, siema. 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 Halo. Serio. Halo. Czego ja go czat nie słyszę? Halo. Siema. Aha, dobra. Nie mam mikro. Super. Dobra. Eee... Albo on gada po angielsku, no tak X D. A.
Jezu, kogo by tutaj zaprosić? Patrykos. No chłopie. Będę ci spał zaproszeniami. No chłopie, no przyjmij. Chłopie, no. <laughs> Patrykos. Koteczka, Kajziego, Młodego, Pan Neymarek, Sparrow, Spocony Bambiczko. O, Olix. Siema. Siema. Dlaczego nikt nie jest na kanałach? Czego nikt nie jest na kanałach? Co jest grane? Mm. Halo. Mnie nawet nie słyszy. Dlaczego on mi dał przeczekującego? Coś, dobra. On mnie nie słyszy. Dobra, zobaczymy, ci, ci Jest Sparrow. Jest Sparrow. Dołącz.
Tam, tam. Tam.
Siema.
Siema.
Tam są goście, na pewno.
Ostatnio z tobą grałem.
Siema.
Kiedy ja ostatnio z tobą grałem, Ali?
Tam goście.
Przyjaciel nawet nie... A, Sparrow się pyta.
Tak.
No już dawno.
Tam na pewno goście.
Sorry, nie wyjdziemy, bo mamy siedem osób i mamy taki kozacki lód.
On jeden ma takiego loła. Podjazd, podjazd.
Dobra, pog.
On ma dwa H P.
Iron Man! Ja pierdzielę, dostałem bułę.
Leży, leży jeden!
Dobra, to mają Ironmana. Bartek, dawaj.
Sto, sto minus, sto minus!
S, S, S. Biorę go, biorę go, tego.
Bambik został.
Gdzie jest?
Buduje się.
A mogę was kolapsować?
Nie.
Sorry, Bartek.
Nie, dobra.
Ale trickshotter.
Dawaj, dawaj. On ma mało, on ma takiego loła. On ma taki low, jest na hita.
Ej, jak coś to y, mam live'a, więc no.
Nie przegraj.
Oglądam was.
Brawo! Jeszcze nie ten, możesz odrodzić.
Gdzie?
Na słonych szybko, jeżeli zdążysz.
Cztery osoby zostały.
Tak jest, dobra, stój. To tylko biorę tego Ironmana.
Ale macie pokczampowy lód.
Gdzie są moce?
A szybko idź!
Co? Stój, tylko gdzie jest ten Iron Man? Gdzie ty go powaliłeś? Tutaj.
Tam gdzieś. O.
S?
No szybko.
Weź sobie skara.
Szybko.
Nie, ta moc!
Szybko.
Nie zdążysz.
Dobrze, dobra, S.
Dobra, nice. Tam masz, tam masz medkita, ulecz się medkitem.
Musimy odrodzić.
Nie, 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 bo strefa. Albo w sumie to jest do...
Zdążysz.
Bus w sklepie, bus w sklepie jest.
No właśnie wiem.
Lecz się medkit.
Ulecz się na spokojnie. O, nie, ulecz się apteczką, spokojnie.
Ulecz się, zdążysz.
No, spokojnie. Zabuduj się, Olek.
Sorry, Bartek, jeżeli zginiemy. Nie, już ci nie odrodzę zaraz.
O kurde, oni cię widzą.
Drug- drugą stroną. O, cicho, cicho.
Trzy osoby, dwa na jeden. O kurwa.
Cicho, spokojnie. Prawą stroną, prawą, prawą, spokojnie.
Nie uleczę cię, bo oni to usłyszą i od razu będą podjeżdżali.
O, cicho, cicho. Nie, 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 nie.
Gość. Nie, ale zostały dwie osoby, jakbyś nie wiedział.
No dobra, ale będzie dwa, dwa.
Unibim, unibim!
Dwa, dwa będzie.
Unibim!
No szybko.
No
Szybko, jeszcze ich nie odrodzić. Zdążę, szybko.
idę, idę, ale oni tutaj są. Nie rozumiesz? Ja.
Dobra.
Laser.
Nie, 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 już no, no nie, już.
O, sorry, Bartek, ale...
Ta, bez sensu, no, już bez sensu.
Kolapsuj! Czy oni cię widzą? Unibim, no!
Dawaj, dawaj.
Dawaj. Nice, nice!
Dawaj, dawaj.
Kolapsuj, kolapsuj, kolapsuj!
Kolaps, Bambika, dawaj. Druga.
Dobra, poleciali.
Szybko.
trzydzieści, dwadzieścia jeden dostał.
Dostał dwadzieścia.
Na biało ma jeden.
Dawaj.
Dawaj, podjeżdżaj szybko, bo jeszcze ten się uleczą.
No, dawaj.
Dawaj, dawaj, dawaj. On ma, on ma full, on ma full. Dobra, ma, leży, nice, nice.
Dobrze, dawaj.
On ma mało.
Drugi. Lecisz, ulecz się.
Uważaj.
Dawaj.
On jest dobry. Dawaj.
Kurde, dawaj,
Nice!
Dobrze, dawaj.
śmiecie jebane.
Robisz to!
Nie!
Robisz to! Nie! Uważaj!
Laser!
Już myślałem, że on spadnie i zginie, ty.
No ja też. Laser.
Dawaj, bo on się, on się uleczy.
Dawaj, szybko.
Dawaj, kolapsuj!
Nie.
Szybko. Tak, jedna rampa.
Dobij go sobie, no.
Idź, idź, idź po, te, po ten lód.
On, on ma high ground. Chyba.
Olek, zejdź, spokojnie, spokojnie, zejdź.
No spokojnie. Buduj podłogę, pod, buduj podłogę daszek.
Schodzi. Nie marnuj H P! Laserem w niego, jeżeli masz już.
Kolapsuj. La, masz laser? Jak będziesz miał, to dawaj.
Za chwilę.
Nice.
Dostał.
Dobrze.
O, zamknął cię w boksie.
Dawaj, do góry. Nie, nie ma sensu, nie.
Masz rękawiczki? No nie, za późno żeś puścił.
Kurde, żartowałem.
Dawaj, leci.
Dziewięćdziesiątki.
dziewięćdziesiąt, dawaj.
Jezus Maria, są koszmarne. Już.
Schodzi.
A im mogła być pompa. Nie, nie baw się z nim, laser.
Pompa, pompa.
Nice!
S?
Nice.
S, byku. Dobra.
PogChamp. Dobra, ja włączam live'a, na spokojnie sobie pogramy. Nara!
Ten, na klacie.